E, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj e, odcinek nietypowy, aczkolwiek uważam, że bardzo ciekawy z punktu widzenia e, również e, nawet modelarskiego, nie tyle e, dla miłośników pojazdów szynowych, e, ale przede wszystkim również e, dla tych, którzy interesują się e, takimi drobiazgami, jak na przykład e, uniformy, e, mundury e, kolejowe. Czytałem wiele artykułów takich dla siebie, gdzieś o mundurach polskich, o, o tym, jak to wyglądało na przestrzeni dziejów. Ale tak jak wiecie, mieszkam w Bułgarii i interesuję się bardzo silnie i bardzo, bardzo staram się przynajmniej interesować również kolejnictwem na ziemiach bułgarskich, tutaj na Bałkanach. I tak mimochodem gdzieś tam docierały do mnie różne sygnały o jakichś elementach właśnie ubioru kolejowego, widywanego gdzieś na stacjach, w jakichś witrynach, czasami też gdzieś udając się na jakąś małą wycieczkę, po prostu gdzieś coś mi się, że tak powiem, moim oczom pojawiało. Widywałem też na różnych stronach, aukcjach w internecie różne elementy właśnie stroju kolejarskiego i powiem szczerze, ceny, jakie do niedawna funkcjonowały dla tych ubiorów, były tak śmieszne, że w pewnym momencie po prostu zacząłem, zacząłem różne rzeczy zamawiać, kupować drobiazgi za grosze dosłownie. I to, co ciekawe, rzeczy praktycznie nieużywane, w większości przypadków rzeczy nieużywane, gdzieś tam zakurzone na półkach, w magazynach być może leżące. To, co Wam dzisiaj prezentuję, to generalnie są ubiory, są stroje kolei bułgarskich, czyli Bułgarskiej Državni Żeleznicy, czyli bułgarskich kolei państwowych. Tutaj skupię się dzisiaj generalnie wokół ubioru z czasów, kiedy Bułgaria była socjalistyczna, ale te stroje, jak również pewnie i w Polsce by było przez jakiś czas, były stosowane bardzo często o wiele, wiele dłużej, w latach dziewięćdziesiątych i tak też było w Bułgarii. Te stroje były używane jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Właściwie niewiele tam się zmieniło w tych strojach. Jedynie zmieniły się przede wszystkim czapki. Tutaj akurat mamy przy-, przykład taki prosty, że tutaj nasza pani, to tak zwana furaszka, czy jak to nazwać, ta czapeczka, ona już nie ma, nie ma tego loga z gwiazdą, jest tylko logo, małe logo e, bułgarskich kolei.
I teraz tak, moi drodzy, <laughs> udało mi się nagromadzić, kompletuję w tej chwili już czwarty przykład ubioru kolejarzy bułgarskich właśnie z czasów tak zwanego B R L-u, jak to mówię, czyli Bułgarskiej Republiki Ludowej. Może tak. Pierwszy strój, który mi się pojawił w kolekcji, no to jest tutaj ten tak zwany szinel, czyli e, patrząc e, ten drugi z prawej e, taki płaszcz długi z podwójnymi guzikami, z pięknym kołnierzem. Z siedemdziesiątego pierwszego roku ma etykietę, tak jak widzicie, przy lewym rękawie. Nie był nigdy używany. Piękna materia, gruba, bardzo ładny krój, taki dostojny, bym powiedział, troszeczkę przypominający czasy sowieckie, aczkolwiek naprawdę no, bardzo, bardzo ładny krój, ubiór. Oczywiście ubiór zimowy, jest to, jest to jakby płaszcz, a więc nie jest to cały ubiór, tylko ta wierzchnia jakby jego e, część. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na, na czapkę, czapka, która, e, czapka e, niebieska, gra, taka granatowa, e, ze znaczkiem kolei bułgarskich. Może ja zrobię troszeczkę inaczej, a sobie po prostu podejdę bliżej do tego uniformu, pokażę Wam ten uniform e, bardziej bliżej. <coughs> Przepraszam. I e, to jest oczywiście strój takiego najprostszego kolejarza. E, stopnie kolejarskie tutaj w Bułgarii e, to różnego rodzaju pagony, naszywki, które można było sobie przyczepiać, oczywiście nie do płaszcza. Tutaj też ciekawostką, może póki jestem blisko tego uniformu, pokażę jeszcze guzik. Proszę bardzo. <coughs> Guzik z tutaj akurat odwrócony, ale chodzi oczywiście o uskrzydlone koło kolejowe. Obok tutaj tego stroju zimowego jest tak zwana kurtka i to też w języku bułgarskim nazywa się kurtka, czyli taka, taki bardziej, bym powiedział, wiosenno, jesienno, początek jesieni <coughs> jest bardzo ciepły. I tutaj mamy przykład tego, jak oznaczano poszczególnych tutaj poszczególne stopnie. Mamy te pagony, mamy gwiazdę i mamy Metalowy element właśnie, który później funkcjonował, czyli to koło z jednym skrzydłem już później funkcjonowało po upływie czasu tak zwanego B R L-u. I tutaj mamy przykład czapki szarej. To już jest bardziej, te czapki nosili na przykład zawiadowcy stacji, czy na przykład osoby, które zajmowały się sygnalizacją, czyli semaforami, również tak zwani strełocznicy, czyli ci, którzy zajmowali się organizacją ruchu, czyli byśmy powiedzieli nie tyle dyżurny ruchu, dyżurny ruchu miał czapkę taką czerwoną, natomiast tak samo jak zawiadowca stacji, natomiast chodzi mi o e, tych wszystkich, którzy znajdowali się w punktach, e, gdzie dokonywano zmiany ruchu, czyli e, przekładano rozjazdy i tak dalej. I przechodzę jeszcze tutaj w tym krótkiej, w tej krótkiej dzisiaj prezentacji do ubiorów damskich. Mam tutaj dwa ubiory damskie, właśnie granatowy i szary. Ubiory au, au, o, o, bardzo do siebie podobne, praktycznie krój taki sam. I tak jak wspomniałem, po prawej stronie, patrząc według linii, którą przed chwilą przedstawiałem, mamy ubiór zwykłego kolejarza, po lewej stronie właśnie kobiety w służbie, właśnie chociażby gdzieś tam w ruchu kolei, czy na przykład obsłudze różnych urządzeń ruchu. I tak jak wspomniałem, ta, ta czapka, furaszka tutaj kobieca, bardzo ciekawa, niedawno do mnie dotarła, tutaj z jednym tylko skrzydłem i z napisem właśnie B D Ż. Bardzo ciekawa czapeczka, bardzo ciekawy krój i tutaj zwykła, taka jak była to w poprzednim przypadku e, e, wszystkich tych mundurów. I tutaj już oczywiście nie mamy żadnych, powiedzmy, e, gwiazd i tym podobnych rzeczy. Jest po prostu zwykły, taki prosty emblemat B D Ż, który można jeszcze czasem gdzieś spotkać. Troszeczkę, o, w ten sposób widać, prawda, już jakby bardziej uwspółcześniony element, aczkolwiek sam krój jeszcze jest z lat, kiedy funkcjonowała właśnie, funkcjonowały czasy B R L. Gdzieś tam nawet dostałem sporo różnych czapek, gdzieś tam chyba z siedem osiem czapek, z których po prostu pościągałem emblematy, być może przydadzą się jeszcze kiedyś do jakichś rekonstrukcji. Czekam zresztą na spodnie tutaj dla tego pana, który jest w kurtce, i czekam na czapkę zawiadowcy, czapkę kierownika stacji, naczelnika stacji. Także jeszcze jakieś tam ubiory będą, ale stwierdziłem, że trochę tych ubiorów już jest i warto byłoby się tak na krótko gdzieś w jakimś odcinku po prostu z wami podzielić. A ponieważ no, będzie taki czas, kiedy nie będę miał rzeczywiście po raz kolejny możliwości nagrywania filmów, postanowiłem dla was trochę materiału różnego rodzaju nagrać, abyście mogli śledzić. No cóż, żegnam się, tyle mam w skrócie do powiedzenia. Troszeczkę przygotuję wam jakichś właśnie zdjęć i, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć. Oprócz uniformów, oprócz strojów kolejarzy, oprócz po prostu tego, co kolejarze noszą na sobie, nosili właściwie w historii, jest też kilka innych pamiątek, które chciałem wam pokazać. Tak mnie trochę natchnęło to kręcenie tego filmu o, o tych e, strojach, ubiorach. Mam tutaj trzy ciekawe tablice. Tablica mówiąca do maszynistów, że nie wolno im przejeżdżać na semaforze, który jest zamknięty. Tutaj mamy oczywiście jeszcze taką ciekawą tabliczkę również dla maszynistów, którzy nie powinni przemijać sygnału zabraniającego ruchu, oraz również <clears throat> tablica, tu tym razem ciekawostka, bo szklana tablica, która, ciekawostka, bo przybyła do mnie, pocztą mi się nie zbiła, mówiąca o <clears throat> budowie wagonów i o tak zwanych inspektorach T K. Ale to, co jest jakby najciekawsze i to, co niedawno trafiło do mojej kolekcji, to dwie ciekawe tablice. Jedna tablica B D Ż pochodząca z lokomotywy serii czterdziestej drugiej, czyli mówiąc prosto z laminatki. Tak, niedawno Piko nam wydał piękną laminatkę właśnie i macie okazję zobaczyć, ona jest wygięta, to nie jest tablica taka yy, prosta, <clears throat> tylko wygięta, stąd też nie przyczepiałem jej do makiety, ona mi tutaj nie pasowała, jest gruba, bardzo potężna. Nie czyściłem, nie malowałem po to, żeby zachować jej oryginalność. I tablica z napisem Sofia, która pochodzi z parowozu serii piętnastej, parowozu, który również Wam prezentowałem. To takie, taki dodatek do tego tutaj nad drzwiami Do mojego e, pokoju właśnie tutaj e, modelowego, kolejowego. A tak jak to wspominałem, tutaj mam takie miejsce, gdzie będę właśnie przyczepiał różne takie tablice kolejowe. Tu mam jeszcze też polską tablicę, ale to żadna nowość dla Was. Tablica e, hamulca bezpieczeństwa, bodajże pochodząca z E N pięćdziesiąt siedem. <clears throat> Tam mam jeszcze kilka naszywek z boku, ale to nie jest dzisiejszym tematem. Mnie chodziło przede wszystkim o stroje, ale również chciałem Wam pokazać właśnie godło bułgarskich kolei państwowych pochodzące z laminatki. Także żegnam się z Wami, dziękuję za Waszą uwagę, za to, że jesteście na moim kanale i do zobaczenia. Cześć! A oto brakujący element układanki, a więc czapka naczelnika stacji. Jeszcze trochę wymaga mojej pracy, trochę ją już wyczyściłem, ale jeszcze ją będę prał bardziej profesjonalnie, ale takiej czapki właśnie nie miałem. Stąd też pokazuję Wam, abyście już wiedzieli. <clears throat> Dobrze, że odcinek się nie ukazał, a do mnie kolega taką czapkę wysłał. Także taka dogrywka, widzicie, czerwona. Myślę, że podobnie jak i w Polsce. Zresztą mam też i tablicę z mundurami, więc to wszystko będzie fajnie wykorzystać właśnie na makiecie. Dziękuję za Waszą uwagę. Żegnam się już z Wami w tym odcinku. Ostatecznie cześć.
You know who made it. You know who made it. You know who made it.